Makaron wrzucamy do wrzącej osolonej wody i gotujemy al dente według przepisu na opakowaniu. Następnie przecedzamy i hartujemy pod bieżącą zimną wodą. Na rozgrzaną na patelni oliwę wrzucamy pociętą w paseczki salami i chwilę przysmażamy. Następnie dodajemy posiekany czosnek, cebulę, zieloną paprykę i smażymy, aż warzywa zrobią się miękkie. Następnie dodajemy passatę lub przetarte pomidory, bulion, doprawiamy mielonym kminem, chili, szczyptą oregano, doprawiamy wedle uznania solą i pieprzem. Jeszcze chwilę gotujemy i wyłączamy. Do gorącego sosu wkładamy makaron. Wszystko ze sobą łączymy. Przekładamy do naczynia żaroodpornego. Posypujemy startym serem. Wstawiamy do rozgrzanego na 200 stopni piekarnika i zapiekamy 15 minut. Podajemy gorące, posypane kolendrą. I gotowe! Smacznego!